13 13, zgłoś się.
13 13, na Mostowej jestem.
Klient czeka na ciebie na Ursynowie na Alternatywy 40. Za 15 minut masz się zgłosić.
Na Ursynów? To se nieźle beknie.
Nie twoje zmartwienie.
Proszę pan. Pan dawno jechać ta samochoda?
A co to jest egzamin? Siadaj pan do środka i podaj adres, albo zapłaci pan za dojazd. Jeżdżę na zmianę z kolegą, pewnie panu o niego chodzi, tak?
Kolegom. Rozumieć. Jechać. Krakowska. Ja pokazać gdzie.
Na Pragę, panie kierowco, będzie po drodze?
Pani siada.
Jeszcze te dwie panie ze mną. Weźmy tę walizkę między nogi, nie? To będzie trochę więcej miejsca. Pan z Targówka?
Nogówka. Syjam.
A Syjam. Mój nieboszczyk pracował akurat tu przy budowie metra. Tu? Tak, w pracy dali mu kategorię górniczą. Ale jak zdarzył się ten wypadek, to ja na upoważnienie wzięłam jego kartki tak jak co miesiąc. A potem minął następny. Myślę sobie, trzeba dowiedzieć się, bo miałam następne upoważnienia, więc myślę sobie, no może coś z tego wyjdzie, ale u nich tam taki bałagan, że mi wydali. No i tak już poszło. Więc biorę co miesiąc, biorę i biorę. No ale ze strachu, żeby się nie wydało, to przychodzę do nich w kolorach, a to w żółtym, a to w różowym, bo mnie jako szatynce jest w kolorach do twarzy. No ale na co dzień, jak widzisz, noszę żałobę jak należy. Tylko martwię się, że to się przecież w końcu wyda.
No bo nabrałam się tego już sporo.
Ja ci powiem, to faktycznie zagadka, bo tak, proszę ciebie, kartki kosztują grosze, nie? A jakby przyszło oddać, no to jak? Przecież za mięso zapłaciłaś uczciwie, nie?
No ile ja się do tej pory najadłam strachu. Mięsa. Mięsa się najadłam, jak nigdy w życiu.
No, dojeżdżamy do Grochowskiej. Gdzie mam pana wysadzić?
Ja zapomnieć dom coś ważne. Musimy wracać. Ulica Alternatywy. No pierwsza jedziemy, pierwsza ta dama. Jechać.
To na Targową 61. Panie kierowco, ile tam wybiła taryfa?
330. A jak dla pani 300.
Proszę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Możemy go zabrać?
Jechać pan dalej, jechać.
Weźmie mnie pan na Ursynów? Płacę to, co na liczniku.
Siadaj pan, akurat tam jadę.
Herbstadt 24, proszę.
Dobra.
Jechać, jechać pan, dalej jechać.
No, to jesteśmy na miejscu.
No ja nie zabrać klucz do domu alternatywy dom. Ja muszę jeszcze raz wracać, jechać Grochowskie. Jeszcze raz, rozumieć? No proszę pan, nie brać żadna łebek, rozumieć?
Mhm. Rozumieć. Niech będzie moja strata.
Kursujemy jak autobus.
Dej z powrotem.
Co się stało? Zgubił pan coś?
Nie, nie, nie.
A może się zatrzymać, co?
Wszystko dobrze, jechać, jechać.
Panie, o co panu chodzi?
No, panie ładny, siadaj pan z przodu.
Ja ci powiem prawda. Jest bardzo chora. Bardzo chora. Potrzebuję lek. Chcemy kupić lek. Aspiryn. Tu mieć polskie pieniądze. Idźmy kupić lek. Bardzo chora.
Zaraz, zaraz. Ja tu gdzieś mam aspirynę, przypomniałam sobie. O tak. Proszę bardzo.
Dziękuję.
I co?
Dziękuję.
Milicja! Ratunku, milicja!
Ty dokąd?
A może by tak milicję zawołać?
Zwariowałeś jak rany. Najpierw trzeba zobaczyć wszystko, co i jak, żeby potem zeznawać.
Milicja!
A, to coś tak jak w kinie.
No.
Ratunku! Ratunku! Nie wołać milicja! Nie wołać milicja! Nie narażać przyjaźń polsko-syjamska! Jestem student architekta. To moja paszport. Nie wołać milicji.
To ty jesteś z drugiego obszaru płatniczego. To ja już teraz nic nie rozumiem. Myślałem, że to chodzi o forsę.
Mnie chodzi o pieniądze. Ty mi cię podobać jak mężczyzna.
Zboczeniec.
Ty chyba nie chcesz, żeby ci kolega powiedzieć twój zakład pracy, ty być apetyczny dla mężczyzny?
Masz! Zjeżdżaj, pedale, żebym cię więcej na oczy nie widziała. To znaczy nie widział.
No, miałeś rację.
Cześć.
Coś ci się stało?
Nie, nic się nie stało, koło zmieniam.
A to ja nie mam zapasu.
Masz, wszystko, załatwiłem, koło jest, wszystko.
Czekaj, czekaj, Marian, słuchaj. No, nie powinieneś chodzić po mieście jak łajzem. Mężczyzna też powinien być elegancki. Ty zadbaj trochę o siebie.
Nie, to sobie poprawię się.
Chcesz, pożyczę ci koszulę, akurat dzisiaj kupiłem dwie, na mnie jest trochę za ciasna, ale na ciebie będzie akurat. No ściągaj tę szmatę, no.
Nie, nie, ale przecież ja no to co, potrafię sobie zaszyć to.
Coś ty taki dziwny, taki.
No idę do domu, to zaszyję, cześć.
Jak sobie chcesz.
Jakiś dziwny ten twój zmiennik. Co ty o nim wiesz?